Siemano, z tej strony
Sportowa Strefa 51, za nami jest niezły kosmita.
Niezły kosmita! Cristiano Ronaldo do Ligi Arabskiej. Wywołało to mieszane uczucia w całym sporcie, na całej planecie. No i co, może zacznijmy o tym. Filip, ja wiem, że ty na pewno dużo o tym wiesz, więc może jako pierwszy zaczniesz.
No ja wiem na pewno wiele o tym, że Ronaldo mówił na swój temat, że chce skończyć karierę w swoim, znaczy w potężnym klubie, takim jak Real Madryt, coś takiego, liga angielska. No, jak widzimy, dołączył do klubu z Arabii. No, ich koszulka domowa wygląda trochę jak koszulka z Lidla. Generalnie sprzedał się, dużo pieniążków dostał. <clears throat> On zarabia więcej na sekundę niż zwykły nauczyciel, więc no nie wiem, co na ten temat powiedzieć. No i może Artur coś powie.
No, tak, dobrze.
No, według mnie no, trochę zmarnował ten swój potencjał, bo jednak mówił, że chce skończyć w jakimś takim dobrym klubie, zakończyć dobrze tą swoją karierę, a no, nie chciałbym tutaj obrazić Ligi Arabskiej, ale no,
No niestety nie
nie powiedziałbym, że jest to jakaś taka.
No, jak wiemy, Al Nassr, czyli arabski klub, do którego przyszedł Cristiano Ronaldo, zaoferował portugalskiemu piłkarzowi aż 200 milionów. To jest tak, ponad 200 milionów, to jest dwudziestokrotnie większa propozycja, jaką Cristiano dostawał od innych klubów, więc no, jak widzimy, pieniądze tutaj wchodziły w grę.
Ponad 200 milionów.
Marek, ja wiem, że ty się znasz bardzo dobrze na Arabach, ponieważ już nieraz miałeś z nimi do czynienia. I powiedz coś może.
Mogę powiedzieć więcej o tym, że nasz Cristiano Ronaldo poleciał głównie na kasę. No tak jak Marcin powiedział, dwudziestokrotnie większa kwota. No Araby to nie są jakieś,
Przylepki.
to nie są jakieś przelewki, nie? No jakby wyszedł z nich, no bo Araby są słabe, no słabe są.
No, przyjechał sobie.
Jakby od nich odszedł, no to można się spodziewać, co by się z nim stało.
No tak, no.
Jest też taka szansa, że po prostu nachapa się pieniążków, tak z rok, jeden sezon sobie pogra, no i pójdzie do jakiegoś potężnego klubu.
Ja myślę, że to by nie wchodziło w grę, ponieważ Cristiano podpisał kontrakt na 2,5 roku. Będzie on wtedy miał już ponad 40 lat, około 40 lub ponad.
No niby tak, ale
No i wtedy myślę, że już będzie kończył tą karierę. No i jak dobrze wiemy, ten klub arabski Al Nassr, do którego przyszedł Ronaldo, jest pierwszy w tej lidze. No i myślę, że w tym klubie nie będzie jakiś taki poziom, gdzie Ronaldo nie będzie mógł się odblokować, nie będzie tych goli strzelał, lecz wręcz przeciwnie, będzie je strzelał i to bardzo dużo. A więc teraz może mam takie specyficzne pytanie do Artura. Jak myślisz, dlaczego Ronaldo wybrał właśnie ten klub i co zrobi z tymi pieniędzmi?
Mi się wydaje, że właśnie, bo Ronaldo ogólnie bardzo lubi grać w Fortnite'a Jak wszyscy wiemy. I może go po prostu nie było na karnet stać, albo może, nie wiem, jakiś fajny skin wszedł do gry.
Może on to chce kupić swoim dzieciom?
Właśnie. Może za 200 milionów przekupi Fortnite'a, żeby własnego skina mieć tam.
No, to jest naprawdę... No to jest naprawdę bardzo ciekawa i potężna informacja na temat Cristiano Ronaldo.
No. O, to znaczy, tak.
Widzę, że Artur Firek jest bardzo zaznajomiony w tym temacie. Nie wiem, czy dobrze to ująłem, ale na pewno...
Bardzo spocony.
A może przyszedł do tego klubu, bo miał w kontrakcie napisane, że dostanie jakieś potężne konto Fortnite. Widzę, że masz jakieś przecieki na ten temat. Może coś byś powiedział.
No, ja ogólnie mam takie swoje źródła.
No.
Nie chciałbym mówić, co są za źródła, ale tam jest po prostu dużo takich właśnie piłkarskich informacji. Jest taka właśnie strona specjalna.
Dobrze. Dobrze, myślę, że tutaj w bardzo śmieszny sposób podkreśliliśmy, co Artur sądzi o nowym klubie Ronaldo. Jeszcze tylko powiem, że no moim zdaniem, jak już naprawdę chciał do tego klubu przejść, no to niech tam już zagra dobrze. No i myślę, że to z jego strony nie była zła decyzja, ponieważ nie miał propozycji z jakichś dobrych, dużych klubów, tylko miał właśnie z takich małych klubów, no a jak wiemy Al Nassr jest najlepszy w tej lidze, więc no może jednak to była ta najlepsza decyzja z tych wszystkich.
Mhm.
No i w debiucie z Paris Saint-Germain przeciwko Messiemu zobaczymy jego debiut. No i wtedy się wszystko okaże. Dobrze, Marek, jakieś ostatnie słowa o Ronaldo. Co ty o nim w ogóle myślisz?
Myślę, że to jest no,
Potężny gracz Fortnite.
potężny gracz. Jeżeli grałby w tego Fortnite'a z Arturkiem, no to Artur by wygrał oczywiście. No ale no co mogę jeszcze powiedzieć o nim, no jest to bardzo specyficzny gracz, no bo przejść do takiego słabego jakby teamu piłkarskiego, no to to jest jakaś porażka, no. Bo to on będzie najlepszy z tych Arabów wszystkich. On
Tak.
No.
nawet chyba nie jest Arabem. <laughs>
No wiemy, że na pewno będzie tam w ogóle najlepszym zawodnikiem w tej lidze i będzie kiwał naszego Grześka Krychowiaka. No to jest jednak breaking news po prostu. Złamie mu kolana chyba. No, ale no Ronaldo jest... No.
Albo będzie powtórka jak z Pazdanem.
No ale Ronaldo jest osobiście takim, bardzo cenię sobie tego zawodnika pod względem jego przeszłości. No i tego, co może niedługo pokaże w tym klubie, jest to mój ulubiony zawodnik. No i co, nie będziemy już dużo gadać o Cristiano. Przejdźmy sobie może do tematu, o którym za dużo się nie mówi w Polsce, a o ile w ogóle się mówi o tym na całym świecie, jest to Liga Polska Ekstraklasa. No tam prezentuje bardzo przeciętny poziom nasz kraj. No jak wiemy, w ogóle kiedyś to było Arka czy Lechia, a teraz jak wiemy Arka to do tej ekstraklasy nawet nie doszła.
Klasy nawet nie doszła.
Jest tutaj ktoś z nas za Arką? Chyba nie.
Ja wolę się nie wypowiadać.
Ja też nie.
Też wolę się nie wypowiadać.
Ale wiele osób wie.
No. No ja jestem oczywiście za Lechią.
Dobrze wiemy, że wszyscy z nas tu są za Lechią, no i tego się trzymajmy.
Nie. No nie wiem.
No, też nie wiem, nie powiedziałbym.
Zaraz wyjdziemy nas koniec z Maćkami.
No ale jak dobrze wiemy, Polska Liga nie prezentuje dobrego poziomu.
No.
No i teraz, Artur, może powiesz, co sądzisz o tej naszej lidze, czy w ogóle ona się dobrze rozwija względem lat?
Uważam, że
Może pod kątem e-sportu się rozwijają.
mi się wydaje, że może Lewandowski też przejdzie do jakiejś właśnie Ligi Arabskiej, bo właśnie może zazdrości tego karnetu właśnie tego Ronaldo, może też by chciał właśnie mieć jakieś fajne skiny własne w Fortnite.
No, ja myślę, że to są takie tematy bardzo ważne dla całego świata i my...
No skin Fortnite to nie są przelepki, nie?
No dokładnie tak.
Neymar już swojego ma, nie?
Neymar to już w ogóle jest po prostu e-sportowy zawodnik, jaki gra w Paris Saint-Germain i będzie grał przeciwko Ronaldo 19 stycznia, gdzie Ronaldo zadebiutuje.
Spocony bardzo.
No ale co, no o polskiej lidze dużo nie możemy powiedzieć, ale za to możemy dużo powiedzieć o fatalnej formie angielskiego klubu, jakim jest Chelsea. Filip, ja wiem, że ty dobrze się też znasz na piłce i może coś o tym powiesz.
O, no Chelsea to przegrywa praktycznie każdy mecz. No wiele piłkarzy tam ma kontuzję. No nie wiem, co powiedzieć na ten temat. Nie wiem, no generalnie jest możliwość też spadku z tej ligi niższej.
No jak dobrze wiemy, ta seria, w ogóle tyle, ile meczy tych przegrali, to ich nowy trener ma po prostu ciężko, no oni temu trenerowi ufają.
Ciężko.
No i tak naprawdę ten trener się dobrze nie spisuje. Marek, ty w ogóle myślisz, że ten trener jeszcze poprowadzi długo ten zespół, czy od razu go wyleją z pracy?
No co ten nasz z Polski?
Nie, no ten z Chelsea.
Ten z Chelsea. Nie wiem, myślę, że go wyleją, no bo jak on ich tak trenuje, nie, no to nie wiem, czy daleko zajdą.
No jak wiemy, Chelsea to jest...
No.
Wygrało Champions League w 2020 roku, tak? Tak. No i jednak wtedy był trenerem Thomas Tuchel, tak?
No, jeden z lepszych trenerów.
No i jeden w ogóle z bardziej cenionych w tamtych czasach trenerów. No jak wiemy, teraz jest ten trener, no na razie spisuje on się przeciętnie, no bo już bardzo przeciętnie. No i Champions League wygrane, no i tak naprawdę nowy trener teraz przyszedł, no i ja w ogóle nie wiem, czy teraz to się coś zmieni, dopóki nie będzie tego nowego trenera.
Żebyśmy podeszli do podsumowania. No generalnie Ronaldo. No pieniążki. Chelsea, słaba forma, no i polska reprezentacja.
Tak.
No nie wiem, jak będzie pod kątem.
No, zobaczymy pod względem tego trenera, no bo jak wiemy, ostatnio Polska na tym mundialu nie spisała się najgorzej, dobrze im poszło. I jest to pod względem rankingu FIFA już nawet z 2018 roku W rankingu jest na 18 miejscu, a jak wiemy teraz wyszła z fazy grupowej top 16 na świecie. Jest to naprawdę dobry wynik.
No i
Dobrze, ja z niego powiem. A więc to by było na tyle. Zostawcie łapkę w górę, strzelcie subika z dzwoneczkiem i napiszcie w komentarzu,
Komentarze są wyłączone.
no to pan je włączy.
na ten odcinek.
Czy waszym zdaniem Cristiano Ronaldo dobrze zrobił, przychodząc do tego klubu? To się wszystko sprawdzi w swoim czasie w jego debiucie. No więc co? My już tutaj chyba więcej do powiedzenia nie mamy.
No jeszcze subskrypcja bardzo ważna, do tego dzwoneczek i będziecie mieli każde powiadomienie o naszym filmie. Mamy nadzieję, że Artur wam się spodobał na temat karnet Fortnite. No i nasz Mareczek.
Dobrze, no więc co? Całą tutaj czwórką dziękujemy za ten odcineczek!
Dziękujemy.
Pamiętaj.